Strażnicy ciastek przyrzekli chronić wieży. Niegdyś znani mędrcy zaznamiający nas sprawami natury sprawili, że złe, mroczne siły powstałe z klątwy wiedźmy zostały uśpione głęboko w otchłani pieca znajdującego się w wieży. Teraz opowieść, jak przywrócili pokój, jest przekazywana z pokolenia na pokolenie jak legenda. Ale czy na pewno podjęli dobrą decyzję? <laughs> Nawet ci heroiczni strażnicy nie byli w stanie przewidzieć wydarzeń, które rozegrają się w zapieczętowanym piecu. Korupcja i rozpacz ukryta przez nich głęboko pod ziemią przerodziły się w złe siły, przez wieki czekające na moment, kiedy będą mogły się wydostać. Wymknęły się przez szczeliny w pieczęci, ujawniając się na nowo. Tak oto cztery kataklizmy postawiły swe stopy w świecie ciasteczek. Odrażające ręce ciemności rozpełzły się po każdym zakątku wieży, pochłaniając nawet najjaśniejsze z serc. Podaruję ci wieczny odpoczynek z odrobiną słodkiej rozrywki.